Od piątku do niedzieli w miejskiej Poczytalni raz po raz ktoś stawiał wszystko na jedną kartę, a to za sprawą odbywających się tam kolejnych, sponsorowanych przez ratusz, otwartych Mistrzostw Legionowa w brydżu sportowym. Blisko dwustu ich uczestników walczyło o puchary ufundowane przez prezydenta miasta Legionowo oraz szefów Miejskiej Biblioteki Publicznej I E Capital Areny oraz Legionowskiego Klubu Brydża Sportowego. Do zdobycia były również atrakcyjne nagrody finansowe.
Jest to duży turniej, dużo punktowany. Zawodnicy po to przyjechali z Warszawy, no, z okolic, z Mazowsza, bo uzyskuje się dużo punktów. Poziom jest naprawdę wysoki, naprawdę poziom wysoki. Dużo zawodników z bardzo wysokim W K. W K to jest współczynnik, który mówi o tym, jakiej klasy jest brydżysta. Dużo brydżystów uczestniczy w tym turnieju. I w piątek, i w sobotę cały dzień graliśmy i dzisiaj naprawdę yy, oby tak było zawsze, żeby przyjeżdżali.
Zainteresowaniu miejskimi mistrzostwami niewątpliwie sprzyja ich mała odległość od stolicy, a to głównie tam mieszkają krajowi czempioni brydża zdobywający medale na olimpiadach lub mistrzostwach świata. Wpadają więc do Legionowa pograć i oni, i zawodnicy siadający do stolika głównie dla zabawy. Inna sprawa, że to rozrywka wyjątkowa, służąca czemuś więcej niż tylko miłemu spędzaniu wolnego czasu.
Brydż uczy odpowiedzialności za podjęte decyzje. Po głębokiej analizie tego, co mam w karcie, tego, co ma partner, czyli zasobów silnych stron tego, co w sobie, to na co dzień też. Jeżeli nie podejmujesz właściwych decyzji ekonomicznych, życiowych, no to klapa. To kiedyś, czy później, czy wcześniej dostaniesz po uszach. Tu się uczysz przy stoliku, na razie bez większych konsekwencji finansowych, zdrowotnych, ale uczysz się podejmowania decyzji. A po drugie cóż, no wspomaga logiczne myślenie, rozwija umysł.
Rozwija i zarazem konserwuje. W opinii wielu doświadczonych brydżystów ich ukochana gra stanowi świetne lekarstwo choćby na starczą demencję. Dzięki niemu dosłownie i w przenośni można mieć ją z głowy. To między innymi dlatego lokalni popularyzatorzy brydża przy wydatnym wsparciu Urzędu Miasta starają się wskrzesić legionowską potęgę w tej dyscyplinie sportu. Wychodzą bowiem ze słusznego skądinąd założenia, że skoro są w tej dziedzinie chlubne tradycje, to warto byłoby do nich nawiązać.
Chylę czoło przed prezydentem, że pochylił się w kierunku naszej prośby i w szkołach prowadzimy zajęcia brydża sportowego. Ja się z tego bardzo cieszę, bo walczę od dawna, żeby ten brydż nie zginął z moim pokoleniem w Legionowie. Myślę, że za trzy cztery lata odbudujemy taką potęgę brydżową, jak to było ongiś, gdzie mieliśmy pierwszą ligę, drugą ligę. W tej chwili mamy drugą ligę, dwie trzecie ligi, ale to jest troszeczkę za mało jak na potencjał Mieszkańców Legionowa, taka jest prawda. Jest dużo ludzi mądrych w Legionowie i po prostu trzeba to wykorzystać.
Zarówno początkujący, jak i utytułowani brydżyści bez trudu znajdą w Legionowie odpowiednich partnerów do stolika. Lokalne środowisko brydżowe jest tyleż liczne, co otwarte na nowych zawodników chętnych do sportowego grania w karty.
Mamy turnieje w każdy poniedziałek tu w Poczytalni. Oprócz tego we wtorki w Uniwersytecie Trzeciego Wieku. W poniedziałki po południu o godzinie czternastej trzydzieści w środę w Stowarzyszeniu Emerytów w Urzędzie Miasta na dole. Po prostu jest gdzie pograć. Zachęcam wszystkich, wyjdźcie z domu, przyjdźcie do nas, grajmy.